Dzień dobry, Kasia Bromirska, Bromirscy Nieruchomości. Dzisiaj podróż sentymentalna. Jestem w Łomiankach, w kawiarni FreshGelato. I to jest miejsce, które zostało otworzone około roku temu i cieszy się ogromną popularnością. A my sami przez blisko dwa lata byliśmy mieszkańcami Łomianek i było to miejsce, które dla nas stanowiło stały punkt programu weekendowego, tygodniowego, jakkolwiek. Może ja trochę dziwnie, słuchajcie, reklamuję te nieruchomości, bo mm, zaczynam zwykle od tego, co oferuje okolica, a jeżeli jest to dobra kawiarnia, to u mnie jest szachmat i właściwie na tym temat mógłby się zakończyć. Oczywiście żartuję, w naszych, w naszych ofertach znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące lokalizacji związanej ze sprzedawaną przez nas nieruchomością. O jedenastej trzydzieści dzisiaj rozpoczynam sesję zdjęciową. Przygotowujemy dla Was nową ofertę. Przepiękny dom w Kiełpinie, posadowiony na działce dwa i pół tysiąca metrów z ogromnym ogrodem, z basenem. Oj, to będzie prawdziwy rarytasik. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Zaglądajcie do nas w w w kropka bromirscy kropka p l. Ta oferta lada moment na naszej stronie. I oczywiście zapraszam na prezentację na żywo. Do zobaczenia.